We współczesnym świecie rodzic musi wiele poświęcić, aby zapewnić swojemu dziecku dobry życiowy start. Aby to zrobić, dokonuje wyborów. Jednym z nich jest praca i troska o jakość życia swojej rodziny. Wymaga to od dziecka szybkiego przystosowania się do nowych warunków, w których musi być samodzielne, stabilne emocjonalnie, spokojne. Pracując, każdy rodzic myśli o swoich pociechach. Czy są dobrze zaopiekowane, bezpieczne, czy spędzają pożytecznie czas, czy przede wszystkim się rozwijają i są szczęśliwe. Taką rolę pełni świetlica szkolna.
Dlaczego lubisz świetlicę?
Dlatego, że są bardzo fajne zajęcia manualne, możemy odrabiać lekcje, możemy wszystko.
Że mamy fajną panią, możemy się uczyć w szkole.
Można się bawić, rysować, malować, odrabiać lekcje.
Fajnie i można tutaj znaleźć przyjaciół. Bardzo fajnym miejscem, gdzie można tańczyć, odrabiać lekcje, bawić się z przyjaciółmi, rozmawiać.
Można się bawić, jest fajny WF, wszystkie lekcje, a poza tym robię całą szkołę.
To miejsce powinno w umyśle młodego człowieka przypominać dom. Tu dziecko powinno odpoczywać, regenerować się. Powinno mieć szansę rozwijać swoje talenty i ciekawość świata. Tu chce znaleźć czas dla przyjaciół. Tu chce odnaleźć odpowiedzi na wiele pytań. Czas po lekcjach to nigdy nie powinien być czas stracony. Dlatego świetlice szkolne na Woli pragną w integralny sposób przypominać dom rodzinny dziecka, dawać mu poczucie bezpieczeństwa, wiary w siebie i przygotowywać go do dalszego życia.
Takie duże przyciągają się tak.
Lubię świetlicę za to, że mogę się pobawić z przyjaciółmi, robimy różne prace plastyczne, jest scena i można się pobujać na hamaku.
Za fajne panie. Za to, że nie trzeba robić w książkach.
I za fajną zabawę.
Za to, że możemy się spotykać z kolegami i razem się bawić.
Za to, że tu są kredki i zabawki.
Wychowawcami świetlicy są doświadczeni i przygotowani do tej roli pedagodzy. Potrafią czytać potrzeby dziecka nie tylko jako specjaliści, ale też jako rodzice. Dlatego dają uczniom najcenniejsze, co mogą dać oprócz wiedzy – życzliwość i pasję. To ludzie, którzy czują powołanie do opiekowania się i kształtowania młodych umysłów. Starają się budować pozytywne nastawienie do życia, inspirować do pracy nad sobą i rozbudzać ciekawość świata.
Z przyjemnością obserwuję, jak w świetlicy w naszej szkole dokonuje się na przestrzeni lat ogromna przemiana. Dzieci spędzają tutaj czas twórczo, rozwijają się, uczestnicząc w projektach. Panuje
Za co lubisz świetlicę?
Za możliwość zabawy z moimi ulubionymi kolegami. Za to, że można odpocząć od lekcji.
Za możliwość podążania za dzieckiem podczas rozwoju fizycznego, jak i psychicznego.
Za czas spędzony z przyjaciółmi. Lubię świetlicę za zajęcia plastyczne.
Ja lubię świetlicę, dlatego że można się bawić. I pani nam każe robić różne prace i pani nam czyta książki.
Myśl, że tylko szczęśliwe dzieci stworzą szczęśliwe społeczeństwo dorosłych ludzi, przyświeca kreowaniu właściwych relacji z rówieśnikami opartych na rozumieniu, serdeczności i szacunku. Uczniowie mają okazję przebywać w towarzystwie swoich kolegów i koleżanek, brać udział w wyzwaniach i zabawach, które uczą ich współpracy, motywują do działania i pozwalają uwierzyć w siebie.
To właśnie czas po lekcjach daje wychowawcom większą swobodę w wyborze aktywności, które mogą zaproponować dzieciom. Dlatego w świetlicach szkolnych balansujemy zadania sportowe z wyzwaniami naukowymi czy artystycznymi. Tutaj uczeń może odkryć swoje nowe możliwości, poczytać więcej o kosmosie lub odwiedzić muzeum, w którym nigdy wcześniej nie był. Tu może pobiegać lub zagrać w piłkę na boisku. Tu może zaśpiewać piosenkę swojego ukochanego wykonawcy lub skończyć ilustrować własny dziennik. Na oczach naszych pedagogów rodzą się wspaniali sportowcy i artyści. Tu rozkwitają piękne umysły.
To, że można wychodzić na korytarz i na dwór.
To, że mogę się bawić z koleżankami.
Budować z klocków.
Za to, że robimy z korali.
Możemy tańczyć.
Bo są różne konkursy plastyczne.
Robić różne karty pracy i są takie fajne panie.
Najbardziej nawet utalentowane dzieci potrzebują czasu na relaks i regenerację. Dlatego staramy się wyposażać świetlice szkolne w przestrzeń bezpieczną, pomagającą się wyciszyć i uporządkować rozbiegane dziecięce myśli. Przy dźwiękach ulubionej muzyki lub w ciszy nad lekturą można poleżeć na puchatej poduszce i poczekać na ten czas, kiedy powrót do domu będzie równie przyjemny.
Doceniamy naszą świetlicę w szkole nr 236 za to, że jest super zaangażowana ekipa, dużo zabaw na świeżym powietrzu, ciekawe projekty, mnóstwo prac plastycznych, które dzieciaki znoszą nam do domu i przede wszystkim za to, że tak ciężko je stamtąd wyciągnąć.
Świetlica to przestrzeń bardzo ważna w życiu dziecka. Budujemy to miejsce ze świadomością, że chcemy być nieocenionym partnerem w realizowaniu tak ważnej misji.
Lubię świetlicę, ponieważ zawsze jak wracam do domu, w domu mi się bardzo nudzi. A jak zostaję na świetlicy, to mam bardzo dużo zajęć.
Ja lubię świetlicę, bo można spotkać się z przyjaciółmi. Ja lubię świetlicę dlatego, bo po lekcjach można sobie w spokoju poczytać książkę.
Świetlica jest super!